Właśnie skończyłem lakierować dach do miaty, ale to jest mało ważne, bo trochę mi przeszkadza do tego, co będziemy dzisiaj robić. A w tym odcinku będziemy... Kurde, tak sypie. Samochód zaczął się grzać. Zacznijmy od posprzątania garażu, bo trochę tu śmietnik i miata się nie zmieści. Tradycyjnie deski, bo fura się nie zmieści na wysokość. Ciekawe, czy w ogóle odpali ten kibel. Dawno nikt go nie ruszał. A, działa. No to wjeżdżamy do garażu. Patrzcie, jaka słodka migra. Dach trochę zesztywniał i się nie chce otworzyć całkiem, ale to nic. Oto kolor, jaki będzie wybrany na auto. Oklejenie furki zaczniemy sobie od umycia jej i wysuszenia ciutkę quick detailerem, bo nie jest zbyt czysta ani sucha. Ja wiem, że się tak nie powinno robić, ale i tak jeszcze to auto będę 100 razy lakierował, więc co mi za różnica? Przed państwem rzadki widok, jak baba jakaś robi coś ze swoim autem. No co prawda ta baba robi większość rzeczy ze swoim autem, nie jak inne, ale i tak nie jest to częsta rzecz do zobaczenia. A zanim ona se to wysprząta, to ja tutaj mam coś takiego jak nie ładowarkę do telefonu. Tak, tylko lampki. I nie wiem, owinę je wokół rollbara czy coś. Zobaczymy. Kruca banda, że te lampki to zawsze musi być takie poplątane wiecznie, kurwa, jak nie w chałupie, to w garażu.
Trochę mi zeszło, ale wreszcie, wreszcie mogę owijać rollbar. Teraz zrobimy test, jak wygląda kolor. Podoba Ci się kolor? Jak okleimy Ci ten twój cudowny spoiler. Wymyśliła, wygibasy, no.
To będzie bardzo proste.
Tak, tak.
Bo ty nie umiesz.
Proszę, pokaż, pokaż.
Pokażę efekt końcowy.
Jak ja zrobię.
Nie, ja zrobię.
Ogólnie za pierwszym razem nam to łatwiej szło. Nie wiem, o co chodzi. Za bardzo się staramy teraz. Stwierdziliśmy, że jesteśmy zbyt leniwi, żeby oklejać całe auto, więc robimy pół, robimy paseczek. Właśnie taki oto paseczek. Ni to ładne, ni to mądre. Sama z autem robi, ja nic zrobić nie muszę nawet. Żyć nie umierać.
Raczej już na dzisiaj koniec, bo nikomu się tego nie chce robić. Tu zrobiłem sam ja taką piękną choineczkę, że się zesrać można. No i co, no. Dwa paski, maska i klapa ze spoilerem, no i tyle, no. Nikomu się z tym nie <laughs> chce robić. Nie wiem, jakoś kiedyś to bardziej było, a teraz to...
Kiedyś to było.
Kiedyś to było, teraz to nie ma.
The next day.
Witam Was w dniu kolejnym. Niestety będzie potrzebny update sytuacyjny, bo ja wiem, jak to wczoraj wyglądało. I to wyglądało tak, że robiliśmy to coś koło 3 w nocy. W ogóle nam się tego nie chciało robić. Wyszło jak wyszło, nawet Wam zaraz to pokażę. Za dobrze nie jest. Powiedziałbym wręcz, że źle. Ale to jeszcze nie koniec naszych problemów na dzisiaj, gdyż zaczyna sypać. Znaczy tak leciutko sypie tym śniegiem, ale jest taki problem, że skoro sypie, to jest zimno, a skoro jest zimno, no to musiałem ubrać mojego dziczka, bo troszeczkę może mi być zimno. Sypie coraz mocniej. Co prawda jest to delikatny śnieżek jak na tą okolicę, ale no jedziemy bez dachu, jest trochę zimno. Auto jest całe w papierze, więc ten papier się <laughs> rozmoczy.
No normalnie jasnowidz pierdolony.
Świnie na pewno się to auto nie będzie podobać, bo ona uważa, że auto musi być oklejone całe, a nie tylko trochę. Ja uważam trochę podobnie, trochę jakby się zrobił jakiś ciekawy design, to by mogło być, no ale tutaj wersja kolorystyczna, umówmy się, nie jest zbyt imponująca. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ruchu, no wiadomo, to i tak jest miata, więc... Dobra, koniec gadania. Trochę sypie. Nie jestem zadowolony z tego powodu. Deseczki muszą być. Czekaj. Powiem wam tak, to są jakieś jaja. Miało w ogóle śniegu nie być. A kurde, tak sypie.
Robię zdjęcie. Mokro w dupę!
Słuchajcie, jest problem. Przyjechaliśmy porobić foty, bo taki był zamysł głównie tego. No już trochę więcej nasypało. Już wiem, dlaczego zawsze to nagrywaliśmy, jak było sucho. Trochę się nam papier rozmoczył i postanowił odlecieć, także no.
No tak nie widać.
<laughs> Kurwa, chodź szybko, jedziemy do domu, bo płyn spierdala. Powiem wam, że jak nie idzie, to po całości. Jest dramat. Nie dość, że <laughs> nie udało się... Kurde, od czego by tu zacząć? To trzeba na spokojnie. I tak, najpierw zerwało nam tą folię podczas jazdy na miejscówę. I pojawił się taki problem, że zaczęło tak sypać, że już była biała w środku. Było naprawdę tyle śniegu w niej, że no trzeba było i tak wracać, no bo by zaraz zasypało w tym aucie. I na powrocie samochód <laughs> zaczął się grzać. Jakiś wąż z tyłu w silniku pękł. Więc może ja wam to wytłumaczę na spokojnie sprzed komputera, bo to, co ja tutaj gadam, to sam nie rozumiem, co tam mówię. Więc sytuacja wygląda tak. Dlaczego te Mikołajki są beznadziejne? Po pierwsze, tyle godzin, no tam 2-3 roboty z tym papierem i się to zerwało w pizdu. No to zmarnowany czas. Zdjęć też nie porobiliśmy za bardzo przez to. Potem chcieliśmy coś nagrać, ale nie nagraliśmy za dużo, no bo wybuchł wąż. Jak do tego doszło? Wybuch od wysokiej temperatury czy coś, po prostu ze starości albo coś tego typu, bo cały czas temperatura była w normie i jak już nie upalałem, to zaczęła się podnosić. No to odpaliłem wentylator, ale nic nie dawał. No i patrzę, cieknie, no to niedobrze. No to stwierdziliśmy, wracamy do domu, póki jeszcze jest. No ale trochę długo był zagotowany już przez ten powrót, plus jeszcze później ten płyn już całkiem wyciekł, więc no, dramat, bo auto jechało całkiem bez płynu i było fest gorące, więc rewizja silnika nas na pewno czeka. No i niby to mieli gdzieś, ale akurat nam zależy, żeby to auto było jak najlepszym stanie. No więc trzeba będzie rozebrać piec, zobaczyć wszystko co i jak chciałem to zrobić. Nie wiedziałem, że będę musiał zrobić to tak szybko, także no. Miał być fajny materiał, niestety się nie udało. Może następnym razem.